Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na niedzielę 9 listopada i na pewno wibracyjnie, numerologicznie dość wysokie wibracje, bo w ogóle w listopadzie to są takie jedenastka, wibracja mistrzowska, czyli powinniśmy zajmować się swoim wnętrzem, robić coś dla drugiego człowieka i to wtedy będzie korzystnie również tworzyć, a dziewiątka z dnia może nam właśnie zapewnić większy wgląd w siebie, czy w to, co się dzieje wokoło. Zaraz zobaczymy, co wychodzi z całości, ale na pewno będziemy podzieleni jak gdyby na dwie grupy ludzi. Jednych, u których ta dziewiątka będzie silniejsza i na przykład będziecie mieli tendencję do dystansowania się, odizolowania, bawimy się, nikogo nie ma w domu, dajcie mi wszyscy spokój, może poczytam, może nie będę odbierała telefonu, nie oglądała telewizji, a drudzy mogą ciągnąć, bo z całości będzie wibracja 2 do drugiego człowieka, bo bardzo mocno, intensywnie będą odczuwali samotność. Więc pytanie do Was, co u Was się zadzieje, jak dzień minie, napiszcie pod filmikiem. I teraz zobaczymy, jakie są aspekty planet. Moment, moment, gdzieś tu miałam na wierzchu, ale widzę, że mi gdzieś zginęły, zginęły, zginęły. Gdzie te aspekty planet? Momencik, momencik, momencik. Nie, to mi się jakoś pootwierało. Chwileczkę, kochani. Już patrzę, już mam aspekty planet. 9 listopada, 313 dzień roku, oczywiście niedziela. I teraz tak, Słońce w znaku Skorpiona, więc oczywiście urodziny mają Skorpiony w dalszym ciągu, te, które są przed urodzinami przegwizdane, to co po urodzinach codziennie powinno być lepsze. Natomiast Księżyc w bardzo wrażliwym znaku raka, tak? Czyli będziemy bardzo uwrażliwieni, intuicję będziemy mieli dużą, ale przy nieharmonijnych aspektach, a trochę jest Merkury w nieharmonijnym aspekcie, możemy być płaczliwi i robić z siebie ofiarę. I teraz tak, może tutaj za astrokalendarium pójdę. Od kilku dni Merkury wędruje przez znak swojego wygnania, przez Strzelca. Nadmiarowy, bombastyczny charakter władcy tego znaku, Jowisza, sprawia, że Merkury w Strzelcu zaczyna popadać w chaos, to jest prawda, łapie wiele srok za ogon, rozprasza umysłową energię na rzecz zbędnych i niepotrzebnych. Jakby tego wszystkiego było mało, Merkury na 3 tygodnie wkracza 9 listopada w ruch wsteczny, czyli w tak zwane w retrogradacji.
I retrogradacja Merkurego może skomplikować obszar działań, za które odpowiada Merkury, czyli możemy mieć problemy z nauką, możemy mieć problemy z koncentracją, możemy mieć problemy w komunikacji takiej z drugim człowiekiem, ale również w podróżach, jak również będziemy podatni na takie negatywne myślenie i czarnowictwo. Tutaj też ważne jest, żeby gdzieś tam pieniądze nam z kieszonek nie pouciekały. No i to, co mówiłam, Merkury w retro od 20:05, a o 21:25 na szczęście miły aspekt i do relacji damsko-męskich, i do zharmonizowania swojego wnętrza, duszy z świadomością. Księżyc w trygonie do Słońca 21:25. Dobra. I teraz, kochani, idziemy dalej. Będę dla Was wyciągała karty i zaczynamy jak należy od barana. Co dla barana na 9 listopada? Na 9 listopada dla barana dziewiątka buław, więc barany będą szły do przodu, aczkolwiek będą zmęczone i gdzieś mogą mieć dużo lęków, że różnego rodzaju ciosy od losu gdzieś cały czas ich dopadają. Czy tak jest? Nawet jeżeli tak by było, to pamiętajcie, że ze wszystkiego obronną ręką wyjdziecie. To jest też karta, gdzie możecie mieć mniej energii do działania. Co dla byka? Dla byka mamy asa pucharów, asa miłości, asa przyjaźni, asa twórczości, czyli w tych trzech dziedzinach różne nowe rzeczy zaczynajcie, albo po prostu banalnie czy niebanalnie uraczcie kogoś dobrym słowem, albo okażcie ciepłe uczucia. I nawet jeżeli trudno jest z kimś zobaczyć coś dobrego, to chociażby jedną rzecz wychwyćcie i powiedzcie coś dobrego innej osobie. Może zmieni to jej cały dzień, oczywiście na lepsze. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt król pucharów, czyli król pucharów mówi, że bliźnięta, zresztą bliźnięta zazwyczaj mają dużo pozytywnej energii, umieją flirtować, zrobić oczy, tak, czarować innych, więc pewnie będą czarować. I bardzo miły dzień, aczkolwiek chwilami możecie czuć się odrealnione, tak? Odrealnione i same nie wiedzieć, czego chcieć, ale dzień powinien być bardzo przyjemny. W końcu niedziela, więc jak najbardziej mogą być różnego rodzaju uciechy. Co dla raka? Dla raka mamy pazia pucharów, czyli sprawy związane z dzieckiem, dziećmi mogą być ważne, to jest pierwsza rzecz, ale też możecie nic nie robić. Paź mało, mało, nic mogę nie robić albo mało zrobić, a jeżeli zrobić, to może egoistycznie dla siebie, tak żeby mi było dobrze. Natomiast możecie mieć całkiem dobre pomysły, tylko uważać, żeby nie uciekły, może warto je zapisywać.
Co dla lwa? Dla lwa ósemka mieczy, karta różnego rodzaju ograniczeń. Na szczęście ograniczeń, które stwarzacie sobie sami, a nie inni wam stwarzają, więc to, co proponuję, żeby was wyrzucić z tych wszystkich ograniczeń. Dobrze, idziemy dalej. Karta dla panny. Dla panny mamy dwójkę pucharów. Dwójka pucharów jest bardzo dobrą kartą, mówiącą o tym, żeby otwierać się na drugiego człowieka, zarówno w aspekcie miłości, przyjaźni, czy chociażby zaczynania nowych relacji. No i też gdybyście były zamknięte na relacje uczuciowe, przyjacielskie, to jeżeli macie jakieś trudne zadania, to proście drugą osobę o wsparcie. Tak? Co dla wagi? Dla wagi karta pracowitości i działania rycerz pentakli, czyli pomimo, że niedziela, myślę, że wy możecie być zapracowane albo być myślami przy obowiązkach zawodowych i trochę przenieść je do domu, chociażby myślami, albo mieć dużo do zrobienia w domu. Na szczęście ze wszystkim się ładnie ogarniecie. Rycerz denarów to też jest karta takiego dobrego działania i karta męska, że sprawy związane z mężczyzną będą ważne, a może jakiś mężczyzna we wszystkim będzie Wam pomagał. Karta dla Skorpiona, szóstka mieczy. Ta karta mówi: idźcie do przodu i za sobą zostawcie wszystko, co Wam nie służy. Nawet jeżeli wydaje się Wam, że Wasze życie jest przegwizdane, mało światła w nim i w ogóle, to zostawcie mrok za sobą i idźcie w stronę światła, transformując siebie i odrzucając wszystko, co Wam nie służy. Zresztą dobra karta do podróży i do planowania podróży. Co dla strzelca? Dla strzelca karta zwycięstwa, szóstka buław, czyli za co się nie weźmiecie czy weźmiecie, zakończy się sukcesem. Być może trzeba będzie trochę powalczyć, być może będzie trzeba się trochę wysilić, ale jesteście zrobić wszystko w stanie to, co sobie zaplanowaliście. Aczkolwiek też jest bardzo ważne, żeby przy szóstce buław spędzić też trochę czasu na świeżym powietrzu, tak? Na świeżym powietrzu ewentualnie mieć jakiś wysiłek fizyczny. Co dla koziorożca? Dla koziorożca dwójka denarów, więc na pewno koziorożce powinny zwrócić uwagę na stawy, szczególnie te podwójne, ale też popracować nad równowagą w swoim życiu. Różne rzeczy, które nie są zharmonizowane, zharmonizować. I teraz dwójka denarów, jak każda dwójka mówi, mogą być dwie rzeczy do wyboru, w którą stronę iść, czy to robić, czy tego nie robić, czy z tym się spotkać, czy z tym, czy zjeść kotleta, czy zjeść, nie wiem, tofu, tak? Ja bym powiedziała przy dwójce denarów brać dwie rzeczy. To jest też dobra, dobra karta, co prawda niedziela, do rozmów związanych, a co prawda Merkury też w złym aspekcie, ale do rozmów związanych z pracą. Może coś ciekawego Wam przyjdzie do głowy.
Co dla wodnika? Dla wodnika ósemka buław, karta rozmachu, czyli widzimy, jak tam wróżka wprowadza w wir wszelkie działania, więc czy Wam się chce, czy Wam się nie chce, drogie wodniki, wprowadzajcie swoje pomysły, swoje zamierzenia w działanie, bez względu jak to wyjdzie, a powinno wyjść dobrze, o ile będziecie dobrze poinformowane i będziecie szybko wykorzystywać informacje. I ostatni znak, karta dla ryb. I dla ryb mamy niestety nie najlepszą kartę, dziesiątkę mieczy. Dziesiątka mieczy mówi: ochraniajcie się, bo w tym dniu możecie mieć ciosy od losu. Oczywiście nic złego może się nie wydarzyć, ale na przykład może być jakieś raniące słowo, albo przypomnijcie sobie o jakimś zranieniu i przez to możecie nie mieć siły do działania i cieszenia się życiem. No ale cieszenia życia Wam życzę. Kochani, bardzo dziękuję. Pamiętajcie o lajkach i zachęcam, zapraszam do tego. Przepraszam za SMS, ale od Jakuba nie mam wyciszonych SMS-ów i one, czy mam wyciszony, czy nie wyciszony telefon, to przychodzą. Natomiast życzę Wam oczywiście cudownego dnia. Do widzenia, kochani, cześć.